I cześć, siemanko, ziomeczki, ja jestem Oskar, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam... E, co pokażę? No, e, znowu, niestety, przepraszam za tyle kłamstw mo- e, na moim odcinkach, ale pokażę wam e, e, nową edycję serwera Survival, mojego serwera Survival, który powstaje wraz z BraiansitxYT. Zapraszam na jego kanał, link oczywiście będziecie mieli w opisie. E, serwer startuje za niedługo, jak ogarniemy wszystkie permisje. Spawna oczywiście już jest skończony. Jak dla mnie wyszedł mega, mega super. E, tutaj jeszcze będziemy ogarniać te puste powierzchnie. E, na przykład przejścia i różne tam. E, na razie nie mogę wam pokazać pluginów. Zapytam się Briana, bo on jest głównym właścicielem, czy będę mógł pokazać wam pluginy. W następnym odcinku będziecie mogli sobie skopiować. Oczywiście zapraszam na ten serwer, będziecie mieli I P w opisie, jak już wystartuje, dostaniecie powiadomienie na moim kanale, jako że nagram z tego oddzielny odcinek. E, Na serwerze jest już jeden z, bet-, z beta testerów, Zelus jeden dwa trzy, który był moim, jest nadal moim B F F, jak to można powiedzieć. E, z-, e, będzie on oczywiście albo pomocnikiem jak za rekrutację, albo moderatorem, jako że jego podania są po prostu niesamowite. E, także tak, to tyle, ile chciałem powiedzieć, taka krótka reklama serwera Survival, który będzie startował za niedługo. E, oczywiście macie tutaj, e, I P na tabie normalsurv kropka eng kropka p l. Oczywiście jeszcze I P te unikalne takie cyferki będziecie mieli w opisie, będziecie mogli się przez nie połączyć. E, a ja was żegnam, ja byłem Oskar, wy byliście moimi widzami i zapraszam do następnego odcinka, jeśli jeden będzie. Oczywiście zapraszam również do, e, zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz lajkacza, jako że motywuje mnie to do dalszego nagrywania odcinków. <sighs> Zapowietrzyłem się. Elo.